Siema mordeczki, zaczynamy tego vloga. Lecę na załadunek do Wrocławia. Przejechałem 48 km, jestem teraz aktualnie w miejscowości Polkowice. I cóż, przejeżdżam tutaj kawałek Eski jeszcze nie ma. I przejeżdżam przez miasto. Będziemy ładować się do Anglii. 16:57, w sumie 50 minut się zeszło, ale mam ręce brudne. Zaraz pójdę po dokumenty, to umyję tam w kiblu. Załadowany mamy towar do Anglii, miejscowość Cannock.
Tutaj jesteśmy 1213 km do portu w Dunkierce. Będziemy sobie lecieć czwórką, normalnie na Drezno czwórką, potem zejdziemy sobie na 38, tu 38 na Kassel do siódemki, siódemką na 44, 44 dojdziemy sobie na nie wiem jaką numer autostradę, ale tam już na te całe Zagłębie, na 40 bodajże na Venlo, no i dalej normalnie Antwerpia, Gent, port 1213.
Nie wiem, która to godzina była ostatnio, jak mówiłem wam, że czekam na papiery, ale to coś koło 17 było chyba. Jest godzina 19:40 i właśnie przed chwilą dostałem papiery i wyjechałem z firmy. Także mamy zmianę planów i jadę do domu. Czwartek, dzień następny. Byłem w domu od wczoraj. Jestem już w trasie, na granicy i właśnie idę zmienić żarówkę, bo się spaliła. Żaróweczka. Trzeba ją zmienić. Działamy. Mamy. Naprawa powiodła się. O, pistolet się psuje. Ale jest zimno, wam powiem. Cholernie. Niby 2 stopnie, ale tak jakiś wiatrzycho wieje, że... A tu jeszcze... W ogóle jak ja wyglądam na tych vlogach. O. Przytyłem, co? Przytyłem. Sporo. Może teraz w tym momencie wrzucę jakieś przebitki, jak byłem chudszy. Taki byłem kiedyś. Burdelowy bieg ręczny i kurczę, ale wam powiem naprawdę, serio, to transport chyba nie żyje w tych Niemczech. Nie to, żebym narzekał, ale to są rzeczy dziwne. W grudniu 65 km dwójki. No ale tam już widzę jakieś, ale kurczę, jadę i praktycznie pusto. Zobaczymy zaraz wężka na Magdeburgu, co się będzie działo.
Kurwa, zimno. Zamykamy. 12:30 godzina. Zostało mi 500 km do Dunkierki. Jutro tam dolecę. Przeprawię się. I dalej będziemy jechać. A tymczasem zjem coś i widzimy się jutro.
Cześć. Masakra. Dziewiątkę zrobiłem wczoraj, wstałem o tej pierwszej godzinie. Nie no, nie o pierwszej, o której? 12:30. Za 9:15, 15 minut zostało w sumie rzeczy. Miałem szybciej wstać, bo jeszcze śniadanie, ogarnąć się. Ale nie mogłem się obudzić, taki jestem niewyspany. No i trudno. Zrobię troszeczkę więcej niż 9 i tyle. Aż tak mi się nie śpieszy. Obchód zrobiony, auto całe.
Można pedałować. No i co? No i meldunek, sytuacja. 525 do Dunkierki. A ile ja mam w ogóle do węgla? A, bo tu jeszcze mnie źle prowadzi, to czekajcie. Bo ja tu jeszcze mam ustawione na takiego autohofa tutaj, ale to nie chcę na niego jechać.
Jedź 200 kilometrów.
Co ja miałem tu robić teraz? A, jakieś żarełko miałem robić. Która jest w ogóle godzina? 13:24, 25. No to tak do 10 po se tutaj postoję.
To tak do 10 po sobie postoję. Generalnie mam taki bałagan, wam powiem. Wszystko tak wrzuciłem, bo robiłem małe przemeblowanie, bo ja wożę ze sobą rower, a rower miałem na górnym łóżku, a musiałem wszystko z górnego łóżka wyjąć, bo miałem awarię. Miałem awarię i było auto u mechanika i opuszczali kabinę i musiałem wszystko opróżnić i teraz tak kurde mam Meksyk, bo tak powrzucałem to wszystko wszędzie byle było i muszę to poukładać.
No i patrzcie, i teraz tu na Antwerpii kurczę przerabiają te całe skrzyżowanie. Nową jakoś robią tą drogę inaczej, bo tutaj na Antwerpii strasznie, strasznie się ształowało na łączeniu tych autostrad, tam co schodzi się z Rotterdamu i tak dalej, na ringi wszystkie, na ten główny ring Antwerpii z tych pobocznych.
Za 1 kilometr trzymaj się lewej strony.
Strasznie to się korkowało i oni tutaj się wzięli teraz za to. Oj, przepraszam. Oni teraz się tutaj wzięli za to i przerabiają całą tą drogę. No i powiem wam, że kurde, nawet jak są remonty, to lepiej to idzie niż jak nie było tych remontów, bo jakoś tam inaczej puścili ruch. No lepiej będzie. Myślę, wydaje, że jak skończą, to już w ogóle będzie całkowicie będzie lepiej. Nie będzie już tak ta Antwerpia mocno się korkować. Jest godzina 15, a ja przedmuchałem Antwerpię, kurczę, 60-70 na godzinę, więc to naprawdę dobry wynik jest. O tej godzinie. Stoję tutaj, gdzie planowałem, w tym Gencie. Chciałem wam pokazać w sumie jedną rzecz, którą zawsze robię, jak jadę na Anglię, a mianowicie zakładam kłódkę na drzwi w to miejsce. Teraz jestem też z plombą, więc teoretycznie pewnie będziecie się pytać, po co ta kłódka. Ale powiem wam, uwierzcie mi na słowo, jak jeżdżę na Anglię już parę ładnych lat, to się może przydać taka kłódeczka. O, i tak najzwyczajniej w świecie zakładam tutaj kłódkę. I nawet jeśli ktoś by chciał teraz przyjść i próbować otworzyć drzwi i mi wejść, no to plombę to jest łatwo zerwać, ale otworzyć kłódkę, no to już trzeba trochę hałasu trzeba narobić, bądź próbować wejść bokiem albo dachem, a to raczej zauważę. Dlatego właśnie zawsze zakładam kłódkę na drzwi.
Cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? Przyjechałem. Przyjechałem normalnie na kołach. 7:40, a ja ładuję się na prom do Dover. Kurde, no, nie mogę tego oderwać. Przyjechałem do Dunkierki o godzinie 4:40 czy 30, coś takiego. A ruszałem o 2:40. Jedenastkę wykręciłem i o 2:40 ruszałem.
Meine ticket. W ogóle teraz tak sobie myślę, kurde, prawie 8 rano. Ciemno jak w nocy. I to się tak jakby, kurde, nawet nie robi szaro, ty. Ciemno i ciemno. Ciekawe to jest.
Zmieniam trasę. Wjedź na prom.
No kurde, jak ja nie lubię tutaj stanąć. Do zera. To jest... Bo tu miejsca nie ma na tym promie już. Końcóweczka. A nie, tu jest. No. Będziemy drudzy do wyjazdu będziemy. Jedź pan, panie Pema.
Za 70 metrów zjedź z promu, potem wjedź na rondo. Zmieniam trasę.
No co jemu się tutaj stanęło? Urwał zapas.
W następną skręć w lewo.
Urwał zapas. Nieładnie.
Za 50 metrów skręć w prawo. Skręć w prawo.
My na lewo. My na dwudziestkę.
Za 200 metrów jedź prosto.
Nie na dwójeczkę, tylko na dwudziesteczkę. Zmieniam trasę. Dzień dobry. No wiem, chciałem ci powiedzieć buziaki i miłego nartkowania. Buziaki i miłego nartkowania. Papa. Będziesz na filmie. Na filmie będziesz, nagrywasz się.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Buziaki.
Za 800 metrów.
Już nie dotykam tego telefonu, żebyście nie gadali że na telefonie cały czas tylko. No chwilkę, no Boże, no z promu zjechałem, kontaktu z dziewczyną przez nie miałem od wczoraj, przez paręnaście godzin. Już go nie ruszam. Odkładam.
Zjedź z autostrady.
No i na serwis zjeżdżam. Koniec na dziś. Do poniedziałku basta. 13:50 polskiego czasu.
Przygotuj się do skrętu w prawo. Za 200 metrów.
Szczerze mówiąc, to już mi się nie chciało nawet jechać za bardzo. No to tak jest, jak się wstaje o drugiej nad ranem,
Za 100 metrów skręć w prawo. W następną w lewo.
to potem taki się jest zjedzony, taki się nic nie chce.
Skręć w prawo. W następną w lewo.
Gdzie on jedzie? Co za kret? Gdzie on pojechał? Na osobówki.
W następną skręć w lewo.
No wariat.
Potem przyjazd na miejsce.
Na osobówki się wbił i co? Można, można.
Zmieniam trasę.
Teraz, żeby się ustawić do anteny jakoś, trzeba znaleźć miejsce.
Dojechałeś na miejsce.